Witam wszystkich oglądających, zwłaszcza ryby, w czytaniu na najbliższy tydzień od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego grudnia. Jeżeli ten film Ci się spodoba, to zostaw proszę łapkę w górę czy komentarz. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej o filmach, które pojawiają się na moim kanale, to będzie mi miło, jeśli go zasubskrybujesz. Karty są już potasowane. Zobaczmy, co dla ryb w najbliższym tygodniu. Karta ogólna. Ogólna energia tygodnia. dziesięć buław. Praca, finanse dla osób pracujących. Dla osób pracujących. Sąd ostateczny. Jeśli chodzi o pracę i finanse dla osób, które szukają pracy lub też nie szukają, to jest tutaj królowa mieczy. Miłość dla osób, które są w związkach, które kogoś mają. Miłość, kapłanka i, i miłość dla osób poszukujących, samotnych. Dziewięć monet. Rada. Rada, rada od kart Tarota dla rybek. Rycerz buław i ostrzeżenie, na co uważać. As mieczy. Tydzień, powiedziałabym, dość pracowity. Myślę, że będziecie mieć dużo obowiązków. Jest to ostatni tydzień, jest to ostatni tydzień roku, więc faktycznie tych obowiązków może się nawarstwić. Może jakieś przygotowania będziecie robić do Sylwestra, może do jakiejś imprezy, może będziecie się po prostu przygotowywać, może zobowiązania w pracy, może coś po prostu inne, jakieś obowiązki, zadania, które macie. Może być tak, że to wy za dużo na siebie weźmiecie, a może być tak, że to ktoś wam da tyle obowiązków. Ale w każdym bądź razie taki tydzień troszeczkę intensywny, może nie, że przeciążeniowy, ale no może być troszeczkę ciężko w tym tygodniu z obowiązkami, bym powiedziała tak ogólnie, z zadaniami. A jeśli chodzi o pracę, Jeśli chodzi o pracę, to tutaj o, dla osób, które pracują, mm, które mają jakąś pracę, mm, to może się pojawić jakiś też moment, kiedy będziemy kończyć pewne projekty i będziemy, e, trzeba coś zakończyć, by jeszcze coś zacząć, więc tutaj, e, może być tak, że po prostu a właśnie stąd to obciążenie, bo nawarstwi się być może jeszcze jakichś zadań, o, projektów do realizacji, czy też do przygotowania już na już. I tutaj właśnie może być tak, że zakończać będziemy jedną pracę, a trzeba będzie zaczynać już coś nowego. Mm, więc tutaj może być w ten sposób, czy też jakieś projekty trzeba będzie zakończyć, kolejne już zaczynać, e, więc stąd tutaj dużo faktycznie może się pojawić tego obciążenia w jakiś sposób, tak? Em, powiem tak, e, jeśli chodzi o osoby, które, y, poszukują pracy, to tutaj, e, pojawia się nam, e, może być tak, bo tu też patrzę tak, staram się patrzeć całościowo, obciążenie, tak? I, i, i tutaj też myślę, że będziecie przemyślać pewne być może oferty, być może jakieś, e, a, po prostu propozycje, które macie, które dostaliście, które dostaniecie. E, wszystko do przemyślenia i, i myślę, że coś tutaj sobie już, e, może macie już coś nawet zaplanowane. Może się, możecie się nad, zastanawiać nad jakąś ofertą, propozycją, ale może być też taka sytuacja, że macie tak, y, nadmiar innych obowiązków, że po prostu myślicie o, o troszeczkę innych też rzeczach. Natomiast tutaj decyzja jest wasza i, i tutaj to wy, mm, to wy, nie wiem, możecie, może być tak, że to wy macie odpowiedzieć na jakieś, e, właśnie, na jakąś propozycję, tak? Może być tak. Może być też, że mówię, że zastanawiacie się nad czymś, e, nie wiem, bierzecie sobie za przeciw, analizujecie, e, zastanawiacie się, co, co wybrać, która będzie korzystniejsza, fajniejsza propozycja. Chyba że mm, w ogóle nie myślicie o pracy, to tutaj mam pokazane, że myślicie zupełnie o czymś innym. Tu może być jakaś również rozmowa z jakimś szefem oczywiście, ale może być tak, że jeśli nie myślicie o tej pracy, to, to jesteście po prostu, to jest na tydzień czytanie, przypominam, więc może być tak, że po prostu jesteście tak obciążeni innymi rzeczami, że myśl, myśli wasze się skłaniają w ogóle innym zobowiązaniom i innym obowiązkom, którym musicie podołać w tym tygodniu. A jeśli chodzi o miłość, w, Miłość, relacje w, dla osób, które są w związkach, to tutaj taka pojawia się taka troszeczkę e, bierność. Być może jesteście tak zafrasowani, bo tydzień jest faktycznie tak obciążeniowy, że po prostu no, nie macie czasu, powiem szczerze, na mm, tą drugą połówkę. O, tak tutaj może być, że po prostu mm, zajmujecie się innymi rzeczami, bardziej na przykład zawodowymi, czy też macie inne zobowiązania, a teraz jesteście zajęci po prostu innymi rzeczami i, i tutaj troszeczkę na tej miło-, tą miłość odstawiliście troszeczkę na bok. A, aczkolwiek powiem szczerze, że w radzie jest tutaj, by działać, by po prostu mm, no nie, nie stać biernie, tak bym powiedziała, czyli raczej coś tutaj też próbować w tej miłości zdziałać. Ja wiem, że możecie być zmęczeni, ale, ale karty ogólnie mówią, żeby właśnie y, działać, więc może to dotyczyć właśnie tutaj tego, y, tej bierności na przykład w relacji. A jeżeli chodzi o osoby samotne, to jest pokazane tutaj, że ja bym powiedziała, że jest Wam dobrze tak, jak jest, że na razie w tym tygodniu mm, może nie, że nie myślicie o, o po prostu o tym, by z kimś, yy, nie wiem, by szukać kogoś, tak? No, no w sumie może tak być, że po prostu ten tydzień faktycznie działanie yy, przeznaczyliście sobie na zupełnie inne zadania, yy, zupełnie innymi rzeczami będziecie się zajmować, natomiast mam wrażenie, że dobrze jest Wam tak, jak jesteście. Jest to karta singla w ogóle, więc a, i to singla, któremu jest właśnie dobrze, a, dobrobyt y, i po prostu ma wszystko, czego potrzebuje. Także na razie w tym tygodniu mam wrażenie, że nie szukacie nikogo, niczego e, na razie, bo jest Wam dobrze tak, jak jest. Natomiast e, jeśli chodzi na co uważać, to uważajmy na właśnie tutaj może na podejmowane decyzje, na jakieś słowa, na komunikację, która może być ostra. Uważajmy, co mówimy, do kogo i, i tutaj może bardziej jest szansa, znaczy uważać na właśnie na, na, na takie właśnie, że ktoś może dać nam jakąś szansę na coś i, i, i uważać na tą szansę. W każdym razie, jeżeli coś by się pojawiło takiego, albo wy byście wpadli na jakiś fajny pomysł, tak by się wam wydawało oczywiście w tym tygodniu, więc uważajcie na ten pomysł, bo tu nie w tym tygodniu może. Pomysł fajnie, że, że jakiś wpadł do głowy, natomiast może realizację zostawmy na kolejne tygodnie. Natomiast tutaj uważajmy. Dziękuję ryby za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.